Axpo Polska od siedemnastu lat dostarcza rozwiązania energetyczne dla biznesu. Jesteśmy częścią szwajcarskiej grupy energetycznej i największym odbiorcą energii odnawialnej w Polsce. Dlaczego inwestujemy w innowacje? Bo zależy nam na prostym przekazie.
Zdecydowaliśmy się na wdrożenie rozwiązań mobilnych, aby efektywnie zarządzać czasem pracy naszych doradców oraz mieć wpływ na wyniki sprzedaży naszej sieci. Dzięki dedykowanej aplikacji nasi doradcy z jednego urządzenia są w stanie raportować swoją pracę w C R M, umawiać spotkania z klientami oraz wysyłać do nich oferty. Aplikacja jest również bardzo ważnym narzędziem dla osób zarządzających sprzedażą, ponieważ w bardzo prosty i szybki sposób są w stanie zaktualizować materiały marketingowe i sprzedażowe bezpośrednio na iPadach.
Tablety wykorzystujemy głównie podczas przedstawiania ofert u klienta. E, aplikacja pilnuje skuteczności rozmowy i podpowiada dobór odpowiednich produktów. Wiemy, jakich argumentów używać, aby spełnić potrzeby klienta. Na koniec jednym kliknięciem e, przysyłamy klientowi podsumowanie spotkania i wszystkie materiały, jakie były omawiane podczas tego spotkania. To ułatwienie i znaczna oszczędność czasu, więc aplikacja staje się unikalnym narzędziem pracy.
Dla mnie wprowadzone w Axpo rozwiązanie to komfort pracy. Materiały marketingowe, formularze umów, kalkulator czy wszystkie detale dotyczące oferowanych usług mam w jednym miejscu, właśnie w tablecie. Teraz skupiam się na omawianiu spotkań i doskonaleniu rozmów, a zaoszczędzony czas na działania przeznaczam na kolejne spotkania z klientami.
Gotowość do pracy w każdej chwili, wbudowane bezpieczeństwo, cały dzień pracy na baterii to po prostu profesjonalne narzędzie dla mobilnych pracowników.